W noc sylwestrową warto odwiedzić sądecki rynek. Można tutaj wtedy spotkać człowieka, dzięki któremu właściwie stolica Polski dzisiaj jest w Warszawie, i tego, który sprawi, że każdy, kto tutaj się pojawi, zostanie bogaty. Michał Sędziwój, bo dzisiaj o nim będzie słów kilka. Urodził się w szesnastym wieku, gdzieś w okolicy Nowego Sącza. Niektórzy podają, że była to Łukowica. Z naszym miastem był związany w młodości, ale bardzo szybko stąd wybył. Zaczął karierę w świecie, jak to się mówi, w szerokim świecie i zrobił wielką karierę. Zajmował się alchemią, czyli taką zapomnianą dziedziną nauki, która polegała na tym, że poszukiwano sposobu, jak zamienić metal w złoto. Poszukiwano tego sposobu w całej Europie, stąd Michał Sędziwój pojawiał się między innymi na dworze cesarza Rudolfa drugiego, no i pojawił się także w Krakowie u Zygmunta trzeciego Wazy. Tam w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym piątym roku na Wawelu doszło do pożaru zamku. Ten pożar był spowodowany eksperymentami chemicznymi, których właśnie, e, które właśnie przeprowadzał sądecki alchemik, e, czy też według innej wersji sam król Zygmunt trzeci. Siedziba królewska się spaliła, król przeprowadził się do Warszawy i tak została tam stolica Polski. Natomiast Michał Sędziwój zmarł e, kilka lat później i po jego śmierci jest taka legenda, która mówi o tym, że jego duch wraca tutaj właśnie do Nowego Sącza w noc sylwestrową. Pojawia się na sądeckim rynku, na sądeckich uliczkach, spaceruje ubrany w togę akademicką i rozrzuca złote monety. Monety, które spadają bezdźwięcznie na nasz sądecki bruk. Legenda mówi, kto, że ktoś, kto znajdzie te monety, w przeciągu najbliższego roku stanie się bogaty, czego Państwu życzymy w nadchodzącym roku.